Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.
Radość! Cześć, dzieciaki!
Cześć, Mini. Mogę u ciebie chwilę odpocząć?
Jasne, ale dlaczego?
Nie mam już siły na zabawę z Ryśkiem.
Co się dzieje?
Mini! Jak dobrze cię widzieć! Co za cudowny dzień, prawda? Juhu! Po prostu nie mogę usiedzieć na miejscu. Pobawimy się? Tylko w co? Może popłyniemy na gejzery?
Ryśku, poczekaj! Czy coś się stało?
Nie, chyba nic.
Jesteś pewien?
Po prostu mam w sobie mnóstwo energii. Cały czas chcę się uśmiechać, o tak! I krzyczeć w głos i skakać.
Zauważyłem.
Odkąd tata powiedział, że zabierze mnie na zwiedzanie podwodnych wraków, coś dosłownie rozsadza mnie od środka.
Może za dużo zjadłeś?
<laughs> Finku, Rysiek czuje po prostu ogromną radość.
Radość?
Radość?
Radość to taka emocja, którą lubi chyba każdy. Czasami, gdy jest bardzo intensywna, może być trudna do opanowania. Posłuchajcie! Nadmierna i głośna radość może przeszkadzać innym. Gwałtowne uczucie radości często też nie pozwala się nam skupić na naszych obowiązkach. Radość czasami nie pozwala nam nawet spać. Radość to wspaniała emocja, która wyzwala w nas mnóstwo energii.
Jak ją dobrze wykorzystać?
Hmm, jakbym miał tyle energii, to bym się nią podzielił z innymi. Wymyślałbym gry i zabawy. <laughs>
To świetny pomysł! Radością można się też dzielić z innymi, opowiadając o niej.
Bo o emocjach trzeba rozmawiać.
Bo o emocjach trzeba rozmawiać.
Czasami tak się dzieje, że płaczesz lub się śmiejesz i nie rozumiesz, czemu właśnie tak. Jest na to świetna rada, po prostu się wygadaj, emocje poznaj i wejdź w uczuć świat. Od słowa do słowa wystarczy ci rozmowa, jeśli swe emocje poznać chcesz. Więc już ich nie chowaj, bo każda rozmowa pomoże lepiej ci zrozumieć je. Od słowa do słowa nauczy cię rozmowa, że emocje to normalna rzecz. Emocji się nie chowa, najlepsza jest rozmowa, bo emocje dobrze znać i mieć.
Teraz już wiem, skąd mam tyle energii. To radość. Dziękuję, Mini.
Nie ma za co, Ryśku.
Ja też dziękuję. Nabrałem sił i znowu mogę bawić się z Ryśkiem.
Ojej, to wspaniale! O, Mini, może pobawisz się z nami?
Z radością!
Do zobaczenia! A, i pamiętajcie, emocje mają na nas duży wpływ, więc warto je poznać i o nich rozmawiać.
Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families. Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.